Impreza rozwija się bardzo dynamicznie. Pierwsza była bardzo skromna, zrobiona w ciągu chyba trzech tygodni. Było siedmiu zawodników, może z pięćdziesiąt osób. Co prawda pogoda była dużo gorsza niż ta dzisiaj tutaj. W zeszłym roku już było dosyć hucznie. Mieliśmy ponad sześćdziesięciu zawodników, cztery kategorie, z całą czołówką Polski. No a dzisiaj mamy pokłosie tej imprezy zeszłorocznej. W zeszłym roku musieliśmy mobilizować zawodników i informować, żeby tu przyjechali. W tym roku wystarczyła zajawka i mamy tutaj wszystkich najlepszych skimboarderów w Polsce.
Jest super, to fajna impreza. Już od kilku lat jest, ale dopiero dzisiaj jestem pierwszy raz.
Jestem zadowolona z każdej imprezy, z której zadowoleni są mieszkańcy. Po liczbie y, mieszkańców dzisiaj spędzających czas nad wodą wnioskuję, że są bardzo zadowoleni i że właśnie takie imprezy y, podobają im się. W związku z tym my na pewno będziemy takie imprezy dofinansowywać i wspierać.
Jest bardzo fajnie.
Jest bardzo dużo fajnych dziewczyn, <laughs> naprawdę.
Po sesji finałowej na kickerze to no miałem przeczucie. No co tu głupio udawać skromność, no.
No naprawdę się opłaciło.